Pamiętajmy, że rynek czeski bardzo mocno się otwiera i też nasz południowy sąsiad też chce otworzyć swoje granice dla, dla potrzeby pracowników z Ukrainy. Ja myślę, że kluczowe niestety, i to jest kamyczek do strony rządowej, zmiana przepisów prawnych, bo wszyscy pracodawcy pokazują, że kluczowe elementy uciążliwości to są procedury administracyjne. Z jednej strony wydłużenie możliwości pracowania na, na, na podstawie krótkotrwałych oświadczeń, ale też zwiększenie długości e, przebywania pracowników z Ukrainy w Polsce na pobyt stały. A to się wiąże z szeregiem, szeregiem elementów. Po pierwsze, pracodawcy będą mocniej inwestować w pracowników Ukrainy. Widzimy, że aż siedemdziesiąt dwa procent pracowników z Ukrainy zatrudnianych jest do prac takich, można powiedzieć, najniższego szczebla. Tylko czterech pracodawców potwierdza, że pracują na podstawie wyższych umiejętności jako zarządzający czy, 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 czy wyższy szczebel kierowniczy. A to się wiąże tylko i wyłącznie z formalności, formalnościami przebywania w Polsce. No, żaden pracodawca nie zainwestuje w pracownika, jeżeli okaże się, że za pół roku czy za jakiś okres pracownik musi wracać na Ukrainę po to, żeby później za jakiś okres znowu wrócić. Tak więc kluczowy element to też budowa wizerunku naszego kraju, bo widzimy jasno w raporcie, że sami Ukraińcy mówią o wizerunku Polski jako przyszłym pracodawcy wymaga w pewnym stopniu jakiejś poprawy. E, Jeszcze nie ma, można powiedzieć, dużych re- reklam pra- pracodawców niemieckich, ale można obawiać się, że już za dwa lata rynek niemiecki w jakiś sposób będzie budował swój P R po to, żeby ściągnąć specjalistów z Ukrainy, specjalistów z Polski do pracy w gospodarce niemieckiej.